Na wakacje pełne przygód zaprasza Apart Hotel Residence Jastrzębia Góra.
Służba zdrowia potrzebuje reanimacji. Statystyki są bowiem zatrważające. Średnia wieku lekarzy rośnie. W Śląskiej Izbie Lekarskiej, która zrzesza prawie siedemnaście i pół tysiąca lekarzy i lekarzy dentystów, wynosi ona ponad pięćdziesiąt lat.
Zbyt wielu lekarzy już osiągnęło taki wiek, że właściwie wspiera nas tylko dzięki własnym chęciom i temu, że nauczyli się całe życie pracować, bo osiągnęli już wiek emerytalny. Średnia wieku w wielu specjalnościach zbliża się bądź przekroczyła już sześćdziesiąt lat.
Wśród najbardziej deficytowych specjalności wymienia się pediatrię, internę, ginekologię i położnictwo oraz chirurgię. Jednej recepty na poprawę sytuacji nie ma. Wśród działań, które należy podjąć, wymienia się między innymi zwiększenie naboru na studia medyczne. Ten wzrasta, ponadto kształcenia przyszłych lekarzy i pielęgniarek podejmują się nowe uczelnie. Wyższa Szkoła Techniczna w Katowicach otworzyła w październiku ubiegłego roku pierwsze na Śląsku i trzecie w Polsce prywatne studia medyczne. Jak podkreśla profesor Andrzej Bochenek, znany kardiochirurg, współzałożyciel polsko-amerykańskich klinik serca i prorektor do spraw medycznych w Wyższej Szkole Technicznej, taki krok to konieczność.
Każdy lekarz, który będzie wykształcony, będzie bardzo ważny w Polsce za pięć, za może za siedem, osiem lat. Ważne jest to, aby ta uczelnia kształciła dobrych lekarzy. Liczba lekarzy, która jest kształcona na Wydziale Lekarskim Wyższej Szkoły Technicznej, jest stosunkowo niewielka. I myślę, że to jest zaleta między innymi tego, że będziemy mogli tych lekarzy szkolić w warunkach indywidualnej opieki typu mentor, student, mentor, e, uczeń.
W tym roku Wyższa Szkoła Techniczna chce iść o krok dalej. Studia na kierunku lekarskim odbywać mają się również w trybie niestacjonarnym.
Ten sam sposób nauczania, te same narzędzia, ale w innym trybie, czyli wersja, można powiedzieć, dedykowana dla osób pracujących, które chcą podnieść swoje kwalifikacje, które chcą zdobyć te kwalifikacje lekarza. I jest, jest to tryb, który jest trybem sprawdzonym, bo jest prowadzony przez uczelnie publiczne w dosyć dużym zakresie. Uważam, że uruchomienie kolejnej uczelni, która kształci na kierunku lekarskim, docelowo jeszcze chcemy też uruchomić kierunek pielęgniarski, na co też mamy zgodę, to nie jest konkurencja, to jest zabezpieczenie naszych potrzeb, potrzeb naszych obywateli.
A także w perspektywie metoda na skrócenie kolejek do lekarzy.